Zremb osiedlówka na Karpackim, Klemensa kurde, Morskie Oko 23, klatka druga. Z tej strony Bielski Windziarz i Zrembowy Tom.
Witamy.
Witamy serdecznie, przejdziemy się meblóweczką drugiej generacji.
Super klimacik. Ciemna sklejka.
10. pięterko. Zamykamy drzwiczki i jedziemy. Bardzo fajnie osiedlówka taka klimatyczna. Podpowiem wam, że ta meblówka miała kiedyś rzymskie numerowanie i po prostu zamalowali. Zrobili nowszy numerek.
Ale ważne, że drzwi są oryginalne dalej.
Tak jest, zgadza się. Czy mi się wydawało, czy ta ósemka była odwrócona tam?
Potem się zobaczy.
No.
Ktoś jest. Idziemy.
Jest tabliczka znamionowa, zobacz.
A jest.
Nice. To są takie te odklejone z tabliczki znamionowe. Nie ma żarówki, fotoimpulsator.
Niestety.
Widać stąd Beskidzkie nawet. Fajnie widoki.
Tak, na Beskidzkim jedna osiedlóweczka jeszcze śmiga.
Tak jest, Kolesiowska 4 dokładniej. Tutaj macie przeciwwagę po boku. Oryginalną. I macie w dół kabinę.
Dość dobrze widać szyb. Wezwiemy.
I będziemy jechać za chwilę z powrotem na dół.
Tutaj przedział otwarty. To jest czysto, jest uszanowana.
I będziemy jechać na parter. A patrz, jak tu gumą sklejone.
O, jest.
2026 w styczniu, czyli winda przeszła jeszcze przejazd techniczny. No powiem, że fajnie, fajnie. Fajnie zrobiona meblóweczka. Taka ciemna, fajna sklejka, oświetlenie takie pasujące. To jeszcze siódme sobie zahaczymy.
No, wolniej reaguje jak na osiedlówkę. Niż tak szybciej, automatycznie.
A chodzi dosyć cicho, trzeba przyznać.
Tak, cichutko.
Nawet rygiel nie haczy.
Przeciwwaga nie stuka.
Tak.
No coś stukło, o, słychać było.
Dzień dobry.
No i tak to wygląda.